Witajcie w dwunastym dniu Zdrapmasów. Już połowa odliczania za nami. I standardowo jako pierwsze otworzymy sobie kalendarz adwentowy z herbatkami. Zobaczymy, jaką herbatkę mamy na dzisiaj. Wyciągamy dwunastkę. Odkładamy kalendarz i patrzymy, co tutaj jest. Cejlońska czarna herbata świąteczna. Jestem ciekawa jej smaku. I co? I dalej mamy kalendarz z Balea. Szukamy dwunastki. Chwilowo jej nie widzę. O, ale jest już. Super. I zobaczymy, co tam się znajduje. Jakaś tubeczka. Nie jestem pewna, ale chyba krem do stóp. Za chwilę sprawdzę i Wam powiem. Tak jak wspomniałam, jest to krem do stóp. dwadzieścia mililitrów wegański. I odkładam sobie kalendarz na bok. I teraz kalendarz Only Bio i Wedel. I szukamy dwunastki. Dwunasteczka. Gdzieś się schowała. O, tutaj mamy. Też nie zauważyłam. Tu, gdzie tu jest otwarcie? Tutaj. Ok. Coś większego. O. Tutaj mamy taką e, gumeczkę typu scrunchie i odkładam sobie ją na boczek. I zobaczymy, jakie tam zdrapeczki dzisiaj mamy. Kolejna e, zdrapeczka świątecznego kalendarza, dzisiaj z numerkiem dwudziestym pierwszym. Wczoraj się zdrapeczka w końcu przełamała, dała nam jakąś wygraną. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. I dzisiejsza premiera Cherry siedem siedem siedem. I te dwie zdrapeczki sobie zdrapiemy. Przybliżymy sobie. Tak, żeby było dobrze widać. Zaczniemy od Cherry siedem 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 z numerkiem pierwszym.
Tak może trochę ją, żeby tutaj światełko nie świeciło. Szukamy siódemek. Jedna wygrywamy przypisaną kwotę, dwie siódemki szuka, yy, znajdziemy, mnożymy razy dwa i trzy mnożymy razy trzy. Yy, I w pierwszej grze nic nie mamy, w drugiej nie mamy, w trzeciej siódemek nie ma, w czwartej także, w piątej siódemek nie mamy, w szóstej też nie, w siódmej nie mamy. Jeszcze wszystko dobrze widać, wszystko jest ok. W ósmej nie ma, w dziewiątej także nie, w dziesiątej nie mamy, w jedenastej nie mamy, w dwunastej nie ma, w trzynastej też nie i czternastej też nie. Czyli zdrapeczka jest przegrana. Nie wiem, gdzie tutaj mogą być kontrolne. Co tu jest numer? A kontrolne. Tu mamy M. Tylko widzę M i C. Ok. Odkładam sobie na bok i patrzymy dzisiejszy świąteczny kalendarz. No i co? Standardowo szukamy siódemek. E, siódemek. E, gwiazdek. Jest piernik, kominek, kartka, rękawica, bałwan, sople, e, stroik. Co my tutaj dalej mamy? Szyszki, trąbka, bęben, renifer, pod dwunastką jest choinka, pod trzynastką jest skrzat, czternaście to jest lizak. O, mamy kolejną gwiazdkę, super! Normalnie aż <clears throat> oczom nie wierzę, zdrapeczki się odczarowały. Te mniejsze numery nam nic nie dały, za to te większe ładnie się spisują.
Tutaj dalej nie ma. Dziewiętnastka dzwon, dwadzieścia anioł, dwadzieścia jeden kula, dwadzieścia dwa ciuchcia, dwadzieścia trzy skarpeta i dwadzieścia cztery świeca. I tutaj sobie w, szukamy trzech tych samych kwot. Mamy dwa razy pięćdziesiąt, dwa razy sto i dwa razy dziesięć tysięcy. I tu szukamy Mikołaja głowy, a mamy dziadka. I szuka, i zobaczymy, co to jest. Jaka wygrana kryje się pod piętnastką. Także dwadzieścia złotych. Więc bardzo fajnie. Wczoraj dwadzieścia, dzisiaj dwadzieścia, więc czterdzieści złotych to nie jest tak. Nie zaczyna się robić źle. Fajnie jakby tak dalej dawało. Może w końcu byśmy nasz minus zlikwidowali. E, I kontrolne C. Więc teraz sobie o, otworzymy jeszcze trzy kalendarze, które nam zostały. I tak, kalendarz teraz z Douglasa sobie oddalę, żeby było lepiej widać. O. I tak, z Douglasa szukamy dwanaście. dwanaście jest tutaj po boku. I co tutaj się znajduje? Co my tu mamy? To są chyba te puszki na palec do e, pudru. Jeszcze tego nie używałam, ale przetestuję i zobaczę, czy to faktycznie takie fajne jest. E, I to jest z firmy, już Wam mówię, bo nie powiedziałam, Real Technique. I teraz kalendarz z Bell. E, dwanaście też jest tutaj na dole.
Zobaczymy, co tutaj się znajduje. I co my tu mamy? To będzie konturówka do ust. Long e, Wear Lip Pencil. Czy to jest konturówka długotrwała do ust. W takim czerwonym kolorze. I ostatni kalendarz na dzisiaj, który nam tu został. Ten kalendarz, którego się najciężej otwiera. No i tak. Yy... Szukamy dwanaście. dwanaście, dwanaście jest tutaj. I co tutaj mamy? Pewnie jakąś sól do kąpieli. Bad Crystal. Yy, czterdzieści gram. Wegańska. Ok. I odkładamy sobie kalendarz. I podsumujemy sobie dzisiejszy vlogmas. Więc tak. Premierowa zdrapeczka nam nic nie dała z numerkiem pierwszym. Ale za to świąteczny kalendarz od wczoraj się przełamał i dzisiaj także dał nam dwadzieścia złotych, więc mam nadzieję, że dalej tak będzie. I z kalendarza z Douglasa mieliśmy puszki do pudru z Real Technique. Z Bell mieliśmy konturówkę do ust. Z Balea mieliśmy krem do stóp. Herbatka na dzisiaj to świąteczna. Z Only Bio i Wedel mieliśmy e, gumkę do włosów.
I Spa Exclusive sól do kąpieli. Dajcie znać, co byście dzisiaj wybrali, co Wam się najbardziej by przydało, z czego byście byli zadowoleni. I dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. I widzimy się już jutro w kolejnym vlogma, e, Zdrapmasie. Do zobaczenia. Cześć.